Wyobraź sobie, zaczynaliśmy od prostego pomysłu. Stworzyć system, który czyni ludzi i firmy bardziej efektywnymi. Tak powstaje nasza platforma skupiona na jednym celu – tworzeniu autonomicznych systemów. Zaczynaliśmy od prostych automatyzacji biznesowych, wprowadzając stopniowo autonomię, aż do zaawansowanego programowania z A I. Centralnym elementem platformy jest unikalna baza procesów i integracji, zawierająca schematy, dokumentację i sprawdzone wzorce, od fundamentów po złożone systemy. Wszystko zbudowane zgodnie ze standardem S S O T. Zdajemy sobie sprawę, że bardzo mały procent osób kończy kursy, dlatego wbudowaliśmy metryki umożliwiające pomiar realnego progresu i motywacji. Oferujemy kompleksową edukację w formie kursów, a dla szybkiego startu gotowe wdrożenia. Platforma wspiera społeczność i umożliwia wymianę wiedzy z forum, dyskusjami i wsparciem od nas i innych użytkowników. Wszystko to tworzy jeden ekosystem wspierający budowę autonomicznych systemów.